Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Shivo, a to kolejny odcinek Minecraft Rlcraft. Chyba niewyraźnie to w ogóle powiedziałem. Mam nadzieję, że tutaj wszystko jest w porządku. Oczywiście nagrywam drugi odcinek na dzisiaj. Quality Skill Issue. Fajnie. Ostatnio zdobyliśmy sobie Guarding Bezoar, który daje nam Immunity to Poison, który sprawia, że już nie muszę się bać za specjalnie tutaj Battle Towerów. Natomiast teraz mam lekką ochotę zrobić coś innego, czyli po drodze do Battle Towera, bo ostatnio byliśmy, zrobimy sobie tak pochodnie i nie mam żelaza, nie mam też flintu, no tylko flint. No to cóż, może po drodze zrobię, no, no, no. Szansa jest, że zdobędziemy. Czyli musimy zdobyć najpierw flint. O, już zdobyliśmy, czyli wtedy po prostu miałem <laughs> absurdalnego pecha. Plan jest taki. Zrobić sobie zapalniczkę, ponieważ jak wezmę sobie stąd, oprócz tego kopra, dziewięć sztuk węgla i połączę to w torcze, to będę miał unlit torcze. Torcze, które są takie, wiadomo, działające cały czas, to są takie torcze i je mogę dostawać tylko ze struktur. Natomiast takie torcze, które ja craftuję, one są niezapalone i potrzeba do tego żelaza, znaczy się zapalniczki, żeby je po prostu zapalać. Ja chciałbym wejść tak troszeczkę, ciutkę głębiej może w tutaj jaskinię, żeby zdobyć więcej żelaza, żeby... Żeby... <laughs> Kurczę, jak pięknie wygląda to wszystko. Gdyby jeszcze znaleźć jakiś piękny biom, zrobić taki piękny obrazek, żeby zdobyć sobie trochę ekwipunku. I zanim tam pójdziemy, pójdziemy sobie... Gdzie? Pójdziemy sobie do Battle Towera, żeby otworzyć skrzynię, którą możemy tam znaleźć. Które mi się bardzo tutaj, bardzo, bardzo mam wielkie nadzieje, że znajdziemy jakieś pierwsze trinkety też fajne. No niestety one randomowo są zamknięte na kłódki, więc ym, jesteśmy tutaj dosyć unlucky i nawet nie wiem, czy tą drugą skrzynkę opłaca się otwierać za pomocą takiego wytrychu, y, ale żeby było plus. Jeżeli chodzi o nasz y, level up, no to building. Dobijamy lekko building, ponieważ... Czy to się nie nazywa building table? Forge? Może to się nazywało Forge? Eee, Bubbles Reforging Station. Tak będę potrzebować building, żeby móc sobie no właśnie reforge'ować rzeczy. Natomiast... Um, O to mi nie chodzi akurat, bo tutaj możemy robić specjalne bronie z mobów z Lycanites Mobs. A natomiast takie rzeczy jak barrel, czyli te, no Varied Commodities jest taka, jest taki stół, który się nazywa Carpentry Bench, który potrzebujemy osiem buildingu. Jak już to będziemy mieć, to jesteśmy w domciu, bo będziemy mogli robić właśnie te beczki, a te beczki jak się je otwiera, nie triggerują bossa. No i też dostałem właśnie informację o tym, że jak się wędką trochę poklika na tego bossa, po czym się striggeruje go strzałą, to on wyleci na milion kilometrów i w ten sposób też sobie spróbujemy tutaj z tym bossem ogarnąć. No, można mówić, że to jest troszeczkę cheezowanie, natomiast uważam, że każda metoda w RLCrafcie jest legalna. <laughs> Eee, chociaż moja wydaje się być trochę bardziej legalniejsza. <laughs> Może tylko dla mnie. No i dobra, jak tu wygląda lockpicking? Dosyć standardowo szukamy odpowiedniej kolejności tej klikania. Dobra, wiem, że to jest trzeci od końca, potem ostatni. A... Dobra, ten. No i teraz musimy powtórzyć. Którego nie klikałem? Tego chyba? Ten, ten i ten. I proszę bardzo, otworzyliśmy zamek. I mamy tak, slime balle, które chyba są w porządku. Dużo szkła, które na pewno mi się przyda. Silver helmet, który jest świetnym. To jest bardzo unikatowy set, jeżeli chodzi o RLCrafta, ponieważ srebrny set pozwala nam, słuchajcie, na to, że posiadając cały set, który niestety ma bardzo małą wytrzymałość, ale jest podobny chyba do żelaznego i daje nam im ten niewrażliwość na wszystkie negatywne efekty. Tak więc fajnie, że dostaliśmy taki. Na pewno będzie tu Ech, diamentowy. Dobra, największy. No to zaczynamy. Z nim będzie ciężko. Będziemy łamać wytrychy jak szaleni. Natomiast trochę ich mamy. Mhm. Dobra. Mamy dwójkę. Mm. Dobra, dwójka plus... Bo ich jest tu co? trzy, trzy, dziewięć. No to dwójka i szóstka. Dwa, sześć. Nie wiem, to sprawdzałem, ale musiałem, bo zapomniałem dosłownie. Dobra, szóstka. Jedynka.
Dwójka, szóstka, trójka. Dwójka, szóstka, czwórka, piątka. A? Która? Dobra. Dwójka, szóstka, siódemka, ósemka, dziewiątka. Nie. Dwójka, szóstka, siódemka, jedynka. No nie, niestety, tragedia. Nie mamy dostępu do tej skrzyni. No to już chyba nie ma co. Powiedziałem, że dzisiaj sobie zrobimy trochę odpoczynku od tej samej batalii i wrócimy tu, jak już będziemy mieli być może to ulepszone. No, będziemy potrzebować więcej, niestety, mm, wytrychów. No co wam poradzę. <laughs> Niestety dostęp do skrzynki został nam zamknięty diamentową kłódką, co jest tak unlucky. Absolutnie. Plus mamy jeszcze zamkniętą skrzynkę na kłódkę w bibliotece z enchantami, więc to w ogóle już do kwadratu. Musimy znaleźć żelazo. Plus nie mam jakoś specjalnie dużo kilofa, ale na trzy torcze może wejdę trochę głębiej w tamtą jaskinię. Choć trochę. Plus... Czy ja mam tutaj jakieś rzeczy, które miałbym przepalić? Nie, nie dostanę za to levela. Co, coś można ciekawego w ogóle zrobić za pomocą slime balli, z tego co pamiętam. Mm, lead. Cleansing Crystal. Green Jelly, który wygląda jak Experience z serii F T B. A, już pamiętam. Cooling Goo. Cooling Goo i Heating Goo to jest nakładka na nasz armor, która pozwala nam w dużej mierze mieć odporność na temperatury. Temperatury póki co nie są jakimś specjalnie problemem, bo mamy tą kuleczkę na środku. Natomiast jak widzicie, wchodzę na słońce, albo schodzę z tego słońca. Wchodzę na słońce. Dobra, tutaj akurat zachodzi słońce, więc raczej temperatury będą maleć. I chyba wolałbym pójść do łóżka. Albo chcemy może zapolować w nocy? Może teraz zamiast walczyć w Battle Towerze zawalczymy sobie w nocy z mobami. Myślę, że to nie jest taki głupi pomysł. A właśnie, jeszcze nigdy nie rąbałem drzew na, na tej serii, więc pokażę właśnie, jak się za pomocą tutaj można rąbać drzewa. No i wtedy dostajemy tylko jeden oakwood, co jest <laughs> wow, potężne. Ja tutaj chciałbym narobić sobie patyczków, dziękuję. E, ogólnie jeżeli chodzi o patyki, to chyba jeżeli podleveluję w gathering, to będę mógł za pomocą takiej piły to zbierać. Będzie to o wiele bardziej korzystne niż to, co robię teraz. E, natomiast no, trzeba się mierzyć tutaj z przeciwnościami losu.
E, tak, chyba. Nie, jak to było? W ten sposób. Chcę tych dzid narobić, bo te dzidy są bardzo fajną rzeczą, którą można rzucać. A my będziemy chcieli się trochę pobawić dzisiaj w nocy z mobami. Co wy na to? Dobra, tutaj mamy jakiś dispel, który nie wiem do czego służy. Te wszystkie strzały są fajne. Jakby się trafił jakiś blightowy mob, to ja bardzo chętnie bym go zabił za pomocą tych strzał, bo... No, bo, bo, bo o te blightowe moby, takie z taką fioletową aurą dookoła nich, dają obrzydliwe ilości expa. Kolego, ty nie chcesz się ratować? Wiesz, ty masz tutaj... Jakie piękne niebo jest w ogóle. Śliczne jest. Skybox w Dregorze jest fantastyczny. Mi się kojarzy z Skyrimem trochę. Czemu ja skaczę tak wysoko? Springi mam jump height. Może nawet dobrze? Bo wydaje mi się, że taki jump height jest mega O P. Dobra. Kampimy na pierwsze moby. Tej nocy będziemy polować. Kto wie, <laughs> do czego to jest odniesienie? Ten musi chyba <laughs> troszeczkę... Ee... Okej, tam już widzę jednego moba. Co my tu mamy? Jest to zombie. Czy mam strzały? Nie, ale mógłbym strzały zrobić, bo mam bardzo dużo um, feathersów. Tylko nie mam flinta. Nie licząc tego, którego mam w ekwipunku. Trzeba będzie wykopać flinta i zrobić te strzały. Hmm. A nie da się jakoś tutaj zrobić flinta? Niestety nie. Tylko R N G. No to co? Bijemy gravel. Bo chcę postrzelać. Ale patrząc na to, jak szczęśliwy jestem. Czy w jakimś tutaj, nie wiem, cateringu nie ma czegoś takiego? W buildingu w ogóle był taki... Jest taki, taka notka, która sprawia, że rzeczy, które dropią nam komponent, sprawiają, że dostajemy zawsze cztery sztuki. Czyli glowstone i tak dalej, i tak dalej. No nic, będziemy rzucać z dzidy. Jeżeli koleżka jeszcze tam gdzieś jest. Jest, oczywiście.
Burza. Dobra, ja tu nie widzę żadnego innego moba w pobliżu, więc pozwolę sobie na pewną zuchwałość, żeby nie marnować. I go zaatakuję osobiście. I uciekamy. Coś tam widzę. Oho, wiedźma. Wiedźmucha. Oj. Nie będziesz we mnie rzucać jak żadnymi efektami. Pozwól, że ja w ciebie rzucę <laughs> moimi dzidami, <laughs> ale zrymowałem, haha. E, dobra, <laughs> sorry za to te rymy, ale tam jest kolejna. Jakaś nabufowana. Spróbuję ją pod siebie przywołać i zabijemy sobie ją właśnie też z dachu. Czym ty rzucasz? Się różowa, szalona potka. Ale O P są te dzidy. No i dobra, podnosimy wszystkie. Niestety bardzo mało widzę, więc pozwólcie, że sobie tutaj zapalę. Zapalę świecę. Dobra, no póki co to polowanie takie bez polotu się odbywa, bo nie ma tutaj ewidentnie mobów wystarczająco dużo. Chodźmy w tę stronę. Szukamy takich świecących się na różne kolory. No dobra, to jest mob, który mnie trochę przeraża. Bo to jest... Yy... Odegrają sobie w piłkę, w ogóle to jest super. Okej, dobra, tutaj uzyskaliśmy cały nakład. Mm. Oj! No i tu mamy creepera. Tak jak mówiłem, creeper jest spoko mobem. Dobra. <laughs> Cofam to, co powiedziałem. Co tylko też, że to jaskinia była.
Niestety nie mam knockbacka na tej broni. Kolejny creeper tutaj jest. Okej. Nie powiem, że nie, <laughs> znaczy nie będę narzekał na to, co się dzieje. Noc polowania. Więc zbieramy tutaj jakieś rzeczy z podłogi. Budulec zawsze się przyda. Czy to gravel, czy to dirt. Tylko że ten dirt ma siedem różnych wariantów. Czemu by nie? Dlaczego on wybucha? Wcale tak, tak blisko go nie stałem. Yy, ogień. Ogień trzeba jak najszybciej ugasić, bo z ognia wychodzą takie ogniste moby, które są bardzo niefajne. Ja chcę tylko z ciebie expa. Oho, kolejny ten ziomuś. Ja go bardzo nie lubię. No i straciłem trochę dzid, ale mówię, one są tanie, są świetne. Świetna broń na początek w RLCrafcie. Jeżeli będziecie kiedyś potrzebowali broni, prawdopodobnie słychać jak na dupca deszcz. No niestety unlucky moment na nagrywanie. Jak tam w ogóle u was przed świętami? Bo u mnie całkiem, całkiem przyjemnie. Taka miła, rodzinna atmosfera i, i ten, wszyscy raczej... No, niestety trochę mama zaczęła chorować i, i trochę szkoda, ale yy, tak ogólnie to całkiem w sumie przyjemne te święta się zapowiadają. Czemu tylko jeden węgiel z tego wszystkiego? Aha, bo zlagowało. Dobra, no to wszystko wyjaśnia. Natomiast tu powinien być jeszcze gdzieś trzeci, którego mi już nie oddało. Co jest przykre dosyć i mi jest teraz przykro. Mamy więcej soku z żuka, nie soku z żuka, sok z żuka to film, a mamy soku z winogron, czy opcji. Weź kolego tutaj strzel w zombiaka, dziękuję. Ja się zajmę tym w tym czasie. O kurde, kolega tutaj pokonał swojego Nemezis. Czy szkielety i zombiaki można nazwać swoimi Nemezis? To by była największa bitwa w historii świata.
Dobra, szukamy mobów, które się ostały. W dzień jesteśmy tutaj na dosyć dobrej pozycji, jeżeli chodzi o walkę z takowymi, ale bardzo mało mobów się w ogóle zrespiło. Ja wiem, że tutaj pod e, ziemią jest masa ogromnych struktur. Oho, tutaj się świat musiał przylogować, ale ukazał mi on wizję. Ukazał mi on wizję moba, któremu należy się śmierć. Gdzieś jest. Zombiaku. Hm. Gdzieś to go widziałem. Dobra, powinienem pierwsze co, to wydać level. Dobra, mamy już szóstym, więc myślę, że na następny odcinek będziemy w stanie tam spuszować bardzo tego pięknego Battle Towera. Natomiast najpierw musimy wybrać się do miasta i zostawić swój lód, którego jest całkiem sporo. Noc całkiem jest, całkiem wyszła w porządku i ewidentnie trochę się wzbogaciliśmy na expie, natomiast nic ciekawszego jakoś specjalnie się nie działo. Jakieś tam rzeczy, które są bardzo nieprzydatne, nam powypadały. No, węgiel może akurat trafić tutaj. Eee, pochodnie? Nie mam pochodni. Gdzieś zgubiłem moje pochodnie. Dobra, tego nie potrzebuję, tego, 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 tego i to akurat by mi się przydało, bo nie mam wody, nie mam picia. Natomiast yy, już korzystając z tego, że nie muszę jakoś specjalnie się tutaj yy, bić o to, że naprawdę nie mam dużo węgla i tak dalej, no to sobie przepalę po prostu wodę, którą mam i to mi wystarczy. Ziemniaczki, chlebek, kilof, jeden chyba wystarczy, jeżeli chodzi o pochodnie. A mam cztery w drugiej łapce, no to dużo wyjaśnia. Eee, się zastanawiam, gdzie mogłem je opuścić, a to się okazuje, że ja po prostu je zostawiłem w mm, swojej drugiej łapce. Dostaliśmy nawet achievement za tutaj złapanie wody w butelkę. Ubezwłasnowolnienie wody. Nie wiem, które tłumaczenie byłoby bardziej bezpośrednie i pasujące. Dobra, nie potrzebuję tutaj absolutnie tej pochodni. Bardziej tutaj. Patrzcie, jak tu ciemno jest w tych jaskiniach.
I mamy tu niestety tylko węgiel. Nie ma tu żelaza. Albo jakieś pominąłem. Jeszcze się rozejrzę, bo zawsze mogłem pominąć, tak jak mówię. Ale wydaje mi się, że jednak tutaj nic nie było. Czy może tu? Tu niżej jest dużo, dużo węgla. Okej, tylko musiałbym tu jakoś zejść. Znaczy dużo węgla, dużo żelaza. No zejdziemy. A no i obiecuję, że już <laughs> te nagrobki będą, bo boję się tutaj zginąć. A nieprzyjemnie tutaj by się wchodziło. Okej. No i chętnie bym się gdzieś odmurował od tej lawy. Liczę na to, że tam nic się nie zrespi. Jak się zrespi, to przynajmniej nie będę musiał się bać, że zginę od tego. Dobra, żelazny golem może się zrespić. Jestem gotowy, jestem przygotowany. Ale to i tak będzie straszne. Jak się stanie. Dobra, mamy pięć żelaza. To już pewne zwycięstwo. No i pięknie. Jeszcze więcej żelaza. No mógłbym wykopać tego węgla, ale przyszedłem tu stricte po żelazo, a nie węgiel. Już jak będę dalej levelować. Już mówię, nie mam kilofa. To niech tu zostanie. Nie będą się respić jakieś takie dziwne moby. A my pójdźmy jeszcze poszukać trochę żelaza. Na pewno gdzieś musi być. Żelazo jest po prostu tak kluczowe w tej chwili, że no nie mogę tego zostawić. No tu nie ma. Tutaj. Tam widzę. I to widzę sporawo. Więc spróbujmy. Um, najchętniej bym się jakoś tutaj podbudował pod ścianą. W dół. Proszę, bo to jest jeszcze więcej. Okej. Akurat było tylko jedno. Przeraża mnie ta ciemność. Dobra. Propos golema.
Czy byłem gotowy? Nie. Czy teraz jestem gotowy? Nie. <laughs> Czy ja mam... Mogę skraftować zawsze nowy kill-off. Tylko muszę najpierw jakoś się teraz wydostać stąd. Dobra, hyc. Uwielbiam po prostu te zawałowe momenty. Teraz powinien end mi wypaść z tego. No, na szczęście nie wypadł. Więc dostaniemy przynajmniej dwa patyki. Tak, cztery nawet. Co nam pozwoli na po prostu nowy kill-off. Mm. Hyc, hyc. A nawet jeden. A, dobra. No nie pomyślałem o tym, że mi się może kill-off skończyć. Jedno zostało tylko do użycia. Jakoś zaskakująco tutaj jest bezpiecznie. Okej. Stąd wykopane. Jako że to jest bezpiecznie w miarę, to jeszcze spojrzę w tą stronę. Czy może tutaj na tej półeczce się jakieś niesforne żelazo ukryło? Chyba nie. Dobra, to nie jest żelazo, tylko dirt. Tak wygląda trochę. Dobra, możemy się stąd wykopywać. O, oddaj. Oczywiście jeszcze jest ten cały węgiel tutaj, ale i co, nie jest mi on aż tak niezbędny jak żelazo. No to ten odcinek chyba będzie trochę dłuższy, tak pod trzydzieści minut, ale to mówię, nadal chyba nie jest jakiś specjalny problem, że te odcinki są dłuższe. Raczej ludziom, ludziom się podoba, że te odcinki są dłuższe.
Czy ja byłem w ogóle w tych domkach tutaj? Sobie nie przypominam. Czy może być tu coś dobrego? Biorąc pod uwagę, jaki dostęp to jest ograniczony. O, byłem. Dobra. Jednak byłem. To lipa. Ale proszę bardzo, tutaj mamy też jakiś mikrokanion. Ojejciu. To, żem sobie zrobił wycieczkę, który jest nawet rozświetlony przez te pochodnie od villagerów. Wyjątkowo ciekawa struktura. No jest też ciemno. Wydaje mi się, że to po prostu jest zbyt wysoko, żeby tutaj sensownie jakieś żelazo znaleźć. W większości tych domków byłem. Więc raczej tutaj nie ma co szukać. Dziwnie się chodzi po tym błocie. Dobra, no to chyba wracamy. Wracamy. Następny odcinek zaje-, y, zaczniemy pewnie w nocy, więc znowu będzie trochę walki. I co? No i po tej walce prawdopodobnie bijemy ósmy poziom w buildingu, zrobimy sobie ten, y, crafting, y, tam carpen-, ca-, carpenter table, żeby móc... The Blood Moon is rising. Okej, okej, szybciutko do domciu, szybciutko, szybciutko do domciu. No to co? Już wiemy, co będzie w następnym odcinku. The Blood Moon Rise once again. Let's go. Jeżeli ktoś pamięta, to miałem bardzo ciekawy odcinek związany z poprzednią serią RlCrafta, gdzie właśnie był, yy, Blood Moon. Dobra, nie chcę tego przepalać. Chcę przepalić żelazo. No i co? Myślę, że to tylko jest najlepsza zapowiedź następnego odcinka. Na razie, cześć.